Cześć, z tej strony Zuza Strzelczyk z podcastu Projekt Gastro. W moich podcastach usłyszysz o pomysłach, problemach i ich ciekawych rozwiązaniach, o planowaniu, liczeniu, wzlotach i upadkach oraz o tym, jak podnosić zyski, pozostając fair do klientów. Czyli ogólnie o prowadzeniu biznesu, a to wszystko w kontekście branży gastronomicznej. Witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek to jest pierwszy już wakacyjny, bo ja jeszcze nagrywam ostatniego dnia czerwca, a on już będzie w lipcu. I to jest odcinek, który będzie o pomysłach, które może warto wprowadzić w życie właśnie w Waszym lokalu, pomysłach na uszczęśliwianie gości. Czy warto to robić, musicie już sami ocenić. Ja osobiście uważam, że warto, bo w taki właśnie sposób można przywiązać do siebie gości. Oczywiście nic na siłę zrobić się nie da i właśnie dlatego trzeba znaleźć sposoby, które nam w tym pomogą. Musimy sprawić, aby goście do nas sami chcieli wracać, aby czuli się w naszym lokalu bardzo dobrze oraz dostrzegali i doceniali nasze starania. Po prostu ten pobyt u nas ma im sprawić frajdę. Ma być nieco inaczej niż u konkurencji i muszą czuć, że w tym lokalu ktoś dba nie tylko o ich brzuchy, ale też inne potrzeby. Czasami są to jakieś drobiazgi, które po prostu ułatwiają życie, czy czasami ratują z kłopotliwych sytuacji i to gość właśnie ma zapamiętać. Znaczy nie tylko to, bo ma też zapamiętać, że było smacznie i była miła obsługa. Ale to jest kolejna rzecz, która będzie czasami zaważała na tym, czy ten gość wraca do nas, czy idzie do kolejnego lokalu. Zależy po prostu bardzo często od tego, jak goście u nas się czują. O tym, czy gość wraca, czy nas poleca kolejnym osobom, decyduje zdecydowanie więcej rzeczy. Na pierwszym miejscu oczywiście zawsze będzie jedzenie, musi być po prostu smaczne, musi być apetyczne. Kolejna rzecz to jest obsługa i wystrój. Zarówno obsługa, jak i wygląd. Czasami muszę przyznać, że odstraszają gości, ale tym tematem dzisiaj się nie będę zajmowała. Dziś zajmujemy się drobiazgami, które są w większości darmowe, albo są tanie we wprowadzeniu, albo są na tyle jeszcze nietypowe, że mają zbudować naszym gościom miłe wspomnienia i mają nas w jakiś sposób wyróżniać wśród właśnie konkurencji. Zastrzegam od razu, że nie wszystkie te pomysły będą się nadawały do każdego lokalu. O tym musicie sami zdecydować, no bo wy wiecie, co się u was sprawdzi, co się nie sprawdzi. Można oczywiście to potestować, ale niektóre pomysły od razu wiadomo, że do tego lokalu się nie nadają. O takich najbardziej oczywistych rzeczach typu fotelik dla małego dziecka do karmienia nie będę też dzisiaj mówiła, no bo to by było powtarzanie się, większość osób o tym wie. Wybrałam więc te rzeczy, z którymi ja się bardzo rzadko spotykam w Polsce albo ich po prostu nie spotkałam wcale. Pierwsza rzecz to jest łazienka. Oczywiście łazienka zawsze powinna być czysta, no i to jest jasne dla wszystkich. Ja uważam, że nie ma tłumaczenia, że jest duży ruch, że powinny być listy, ktoś powinien być za to odpowiedzialny, ponieważ taka brudna łazienka albo łazienka, w której brakuje mydła, papieru, wszystko leży na ziemi, po prostu wywołuje taki niesmak.
Ja się zawsze zastanawiałam, jak tak wygląda łazienka i ona w ogóle nie jest sprzątana, bo są takie łazienki, gdzie widać, że nie są sprzątane, to się zastanawiam od razu, jak wygląda zaplecze i myślę, że część klientów też zadaje sobie takie pytanie. Gdy więc ruch jest naprawdę jakiś ekstremalny, to warto dodatkowo przykleić jakąś karteczkę wewnątrz łazienki, najlepiej na wysokości oczu na drzwiach, tak aby oczywiście wychodząc nie dało jej się nie zauważyć. Jakiś fajny obrazek ze śmiesznym napisem dotyczącym czystości. Oczywiście powinno to być wszystko w dobrym tonie, ale równocześnie powinno wywoływać u gościa taki odruch, że się rozejrzy, jeżeli leży tam jakiś kawałek papieru na podłodze, który spadł albo nie trafił do kosza i to jest jego papier, to on to po prostu podniesie. Rzecz, która działa na odczucia i czasami na humor gościa i dotyczy też łazienki, to jest oświetlenie. Wypowiadam się w tym momencie tylko na temat damskiej toalety, ponieważ oczywiście do męskiej nie chodzę, więc w kwestii męskich toalet najlepiej po prostu zapytać o to mężczyzn. W damskiej powinno być jasne oświetlenie. Większość kobiet patrzy na czystość toalety, patrzy na podłogę. Jeżeli łazienka wygląda jak nora, to nawet z ładnymi kafelkami to może się pojawić takie podejrzenie, że tak jest ciemno, że w sumie nie widać tego brudu, jak wygląda deska, co jest tam za nią, pewnie się zaraz przykleje. Smutne, ale czasami celowo tak są właśnie robione łazienki w lokalach lub mają bardzo słabiutkie żarówki, aby nie było widać tych niedoskonałości i aby się nikt nie czepiał, że tam jest za rzadko sprzątane. Byłam ostatnio w takim bardzo fajnym lokalu, gustownie urządzony, jedzenie naprawdę pyszne, obsługa bardzo fajna, ale gdy poszłam do łazienki, to mnie odstraszyła. Łazienka była po pierwsze bez okna, grafitowe kafle, rozmiar klaustrofobiczny, ale oczywiście na pewne rzeczy nie ma wpływu. Do tego był czarny sufit, który sprawiał wrażenie, że po prostu jest jeszcze niżej i była tylko jedna mała lampka z boku. I to była, najpierw była taka część z umywalką, a potem była taka toaleta z muszlą, tak to się chyba fachowo nazywa. Więc ja po prostu do tej dalszej części już nie poszłam. Wymyłam tylko ręce i wyszłam, no bo właśnie tak mi się wydawało, że się tam po prostu mogę przykleić, a myślę, że może nawet było czysto, no ale zrobiła na mnie negatywne wrażenie, więc dalej już nie szłam. I czułam się tam po prostu jak w takim bunkrze i dodatkowo to oświetlenie jeszcze sprawiało, że pomieszczenie wyglądało, jakby było takie lekko zadymione w środku. I w momencie tutaj jestem jeszcze przy tym oświetleniu, to bym chciała powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy dla kobiet, o oświetleniu przy samym lustrze. Wiecie, trzeba oko poprawić czasami, trzeba nos przypudrować i kobiety tak po prostu mają, przynajmniej większość, więc należy brać to pod uwagę. Więc jeżeli jest żarówka i nic nie widać i jest ciemno, to po prostu trzeba wkręcić mocniejszą. Oczywiście jeżeli macie ciemną łazienkę, no to wiadomo, że nikt nie będzie nagle jej wymieniał, no bo są duże koszty, ale można zamontować takie oświetlenie, że będzie to chociaż na tyle podkręcone. Sufit też zawsze można wymalować na jasny kolor.
Kolor oświetlenia jest też bardzo ważny, jeśli chodzi o samą barwę żarówki. Jeżeli na przykład jest biały L E D, taki bardzo zimny, to on zdecydowanie podkreśli wszystkie cienie pod oczami, wszystkie wory pod oczami, no i oczywiście uwydatni zmarszczki, więc warto wymienić tą żarówkę na inną barwę, bo taki popsuty humor kobiety po wyjściu z łazienki, gdzie zobaczyła jakąś kolejną zmarszczkę albo jakiegoś syfka, albo nienaturalnie bladą skórę, no nie jest warte odłożenia wymiany tej żarówki na wieczne nigdy, bo to na przykład może być jej pierwsza albo druga randka i w jej mniemaniu ta jedna zmarszczka może decydować o wszystkim, więc wyjdzie po prostu stamtąd wkurzona. Jest jeszcze jedna rzecz, która czasami się zdarza. Chodzi mi tutaj o lustro, które czasami lekko pogrubia. Zwykle to efekt niezamierzony, ale parę razy już w toaletach trafiłam właśnie w lokalach na takie lustra, które wydawało mi się, że lekko pogrubiają. No i z tego tytułu na przykład nie zamówiłam deseru, albo nie zamówiłam sobie czekolady, albo nie wzięłam kawy z bitą śmietaną. Więc warto na to zwrócić uwagę, bo myślę, że nie jestem w tym osamotniona. Po prostu dbajmy o komfort naszych gości, a szczególnie damskiej części, jeśli chodzi o łazienki. Pozostając jeszcze cały czas w tej łazience, bo tu się okazuje, że to jest bardzo ważne pomieszczenie, to takim niedoścignionym marzeniem, z którym się spotykam coraz częściej, ale jeszcze jednak zdecydowanie za rzadko, to jest dodatkowe wyposażenie łazienki o takie rzeczy jak jakaś skrzyneczka albo jakiś woreczek, w którym będą waciki, płyn micelarny, może być oczywiście no name, podpaski, tampony, po kilka sztuk, pieluchy w kilku rozmiarach, no i krem do rąk w dozowniku na ścianie, żeby nam go nikt nie wyniósł, jeżeli się boimy. Oczywiście wszystko tutaj zależy, jaki macie lokal. Jeżeli to jest jakaś bardziej elegancka restauracja, mniej elegancka restauracja albo jakaś kawiarnia, no to myślę, że warto to wypróbować. Ale jeżeli to będzie bar na dworcu P K P, to koszta tutaj mogą być jednak zbyt wysokie, no bo część z tych rzeczy może po prostu znikać. Bo w takich miejscach pojawiają się też dużo bardziej przypadkowe osoby i to jest nie do upilnowania. Warto więc zrobić tutaj taki eksperyment, chociaż przez jakiś czas i zobaczyć, czy jest jakiś rezultat, no i przede wszystkim jakie są koszty czegoś takiego. Jeżeli ktoś uważa, że lokali z takim wyposażeniem nie ma, no to jest w błędzie, ponieważ ja już spotkałam kilkanaście takich lokali w samej Polsce, w tym były dwie pizzerie i przyznam, że wszystkim moim koleżankom zawsze opowiadam, jak trafiam do takiego lokalu, że coś takiego fajnego tam było. Czasami są jeszcze jakieś inne dodatki, typu jakieś takie chusteczki matujące i tak dalej. No i nieraz usłyszałam, nareszcie ktoś pomyślał, tak? I dziewczyny bardzo chętnie odwiedzają takie lokale, zapisują sobie, gdzie to jest, jeżeli na przykład okazuje się, że powstało w tym mieście, gdzie mieszkamy.
Przedostatnia rzecz dotycząca łazienki to są wieszaki w kabinie. To jest naprawdę bardzo użyteczna rzecz, szczególnie w toalecie damskiej. Przyznam, że wieszanie sobie torebki na szyi lub stawianie jej na pojemniku z wodą do spuszczania jest naprawdę niewygodnie, bo zdarza się, nieraz już słyszałam historię, że ta torebka się przewraca i że z tej torebki coś wpada po prostu do muszli, do środka. Koszt wieszaka to jest kilka złotych, a naprawdę poprawia zdecydowanie komfort kobietom. No i ostatnia rzecz w temacie łazienki to są nakładki na deskę, tak? Jest takiego bardzo, bardzo cienkiego papieru. W Polsce to jest wciąż rzadko spotykane, częściej widzę puste pojemniki, o ile w ogóle są na te podkładki, niż uzupełnione. Koszt jednej sztuki to jest piętnaście groszy, przed chwileczką to sprawdzałam, najtańsza oferta jaką znalazłam. Wydaje mi się, że to jest niewiele za komfort gościa, który u nas zostawia parunastukrotnie wyższą kwotę. Cena i tak jest jeszcze niższa, bo przecież zawiera podatek V A T i wrzucimy to potem w koszty. Wiem, że pozycja na fakturze w skali miesiąca może być zdaniem niektórych zbyt wysoka i uważają, że to jest niepotrzebne, ale w momencie, gdy nie ma tych podkładek, to część gości używa w tym celu papieru toaletowego, który też kosztuje i z tym kosztem raczej nikt nie dyskutuje, tak? A zapewniam, że kobiety używają tego papieru bardzo dużo, robiąc sobie taką podkładkę. I jeżeli byśmy przeliczyli, ile tego papieru schodzi więcej, to na pewno jest to wyższy koszt niż tej podkładki. Wystarczy sprawdzić, ile kosztuje po prostu rolka papieru toaletowego, ile przeciętnie kobieta tego zużyje. Zapytajcie się znajomych kobiet, czy takie coś stosują, jeżeli macie wątpliwości. Kolejne udogodnienie to jest możliwość zapakowania tego niezjedzonego jedzenia na wynos. Opakowania są jeszcze na tyle tanie, przynajmniej te plastikowe, że naliczanie sobie na to opłaty trzy czy pięć złotych przy koszcie faktycznym pudełka na poziomie niecałej złotówki, mówię cały czas o plastikach, no bo te ekologiczne są zdecydowanie droższe, jest moim zdaniem nie na miejscu. Uważam, że powinno to być w cenie. Gość w końcu już raz zapłacił zadanie. W skali miesiąca nie są to jakieś porażające ilości tych dań, które zostają, więc myślę, że w takim dobrym tonie byłoby danie tego pudełka w prezencie i po prostu nie kasowanie za nie dodatkowych pieniędzy. Zakładam więc, że na tym opakowaniu po prostu nie zarabiamy, ponieważ to ma być taki bardziej ukłon w stronę gościa. Kolejna rzecz to jest apteczka dla gości. Myślę, że to też jest bardzo ciekawy pomysł. Kilka takich podstawowych leków jak jakiś paracetamol, A P A P, Nospa. To jest naprawdę niewielki koszt. Spotkałam się wiele razy, że goście wręcz pytają obsługę, czy nie mają w apteczce czegoś od bólu głowy. Można oczywiście te leki awaryjne mieć na wypadek, gdy właśnie przychodzi gość i się pyta, czy mamy jakieś lekarstwo, a można pójść jeden krok dalej i zamieścić w menu taką ikonkę, wydrukować z symbolem krzyżyka w kółku oraz krótką informacją, że w lokalu jest apteczka dla gości, jakimś takim hasłem w stylu, jeżeli Ból głowy ma ci popsuć pobyt, to służymy podręczną apteczką, zapytaj o nią obsługę. Spotkałam się też jeszcze z innym fajnym rozwiązaniem dla tych, którzy są wiecznie w pracy i biegają ze swoim telefonem albo na zewnątrz, gdzie na przykład jest chłodno, albo gorzej głośno rozmawiają przy stoliku i ta rozmowa się przedłuża. W restauracji, w której byłam kiedyś, w rogu stała taka, w rogu korytarza właściwie stała budka telefoniczna z informacją na kartce: strefa komórkowa, zapraszamy, daj innym zjeść w spokoju. To była taka budka w stylu angielskim, ale wydaje mi się, że to nie była oryginalna, tylko taka stylizowana. To był co prawda bardzo duży i dosyć elegancki lokal, ale jeżeli tylko macie miejsce w swoim lokalu, to można postawić na przykład jakiś fotel z takim przepierzeniem i zrobić taką strefę do rozmów telefonicznych, albo jak ktoś ma coś do załatwienia. Wracając do budki, to można ją dodatkowo zaaranżować, że będzie dodatkową atrakcją. Czyli na przykład goście będą mogli sobie robić w niej zdjęcia i zamieszczać oczywiście na mediach społecznościowych, oznaczając nasz lokal, czyli po prostu będzie to darmowa reklama. Takie właśnie budki, do których stała kolejka, widziałam w Chorwacji, o ile dobrze pamiętam, były w kilku pastelowych kolorach i były przystrojone bardzo fajnie kwiatami. Nie pamiętam, czy to były naturalne kwiaty, czy sztuczne, czy jakieś papierowe. Mniejsza z tym, można coś wykombinować. Głównie dziewczyny stały w tej kolejce i właśnie robiły sobie zdjęcia w tych budkach. Także jest to może ciekawa rzecz do przemyślenia. I ostatnia rzecz to są startery. One już są coraz częściej spotykane i bardzo cieszą gości. Zwykle są to jednak jakieś oliwki, takie drobne przekąski, jakieś pasty z pieczywem lub jakiś podpłomyk. A można ten rodzaj poczęstunku wykorzystać jeszcze w jednym celu, mianowicie do promowania droższego dania lub do dania dnia. Starterem właśnie mogą być takie mini porcyjki dania, którego sprzedaż zdecydowanie chcemy podciągnąć. Gość chętniej zamówi takie drogie danie, wiedząc, jak ono wcześniej smakuje. Szybciej się po prostu na to zdecyduje. Aby ładnie to się eksponowało, no to można to podawać na jakimś liściu sałaty albo w jakiejś bambusowej łódeczce. Oczywiście łódeczki to też już jest jakiś koszt, ale zakładam, że to będą raz na jakiś czas takie rzeczy. No i jeżeli danie kosztuje na przykład czterdzieści sześć złotych, no to myślę, że wydanie tam jakiejś kwoty na tą łódeczkę będzie i tak i tak się opłacało. Kolejny pomysł to jest darmowa woda zanoszona na stoliki w karafce. Wiem, że niektóre lokale mogą mieć zastrzeżenie, że w ten sposób po prostu pozbawiają się części dochodu z tytułu niesprzedanej, a właśnie podarowanej wody. Po pierwsze, to woda może być z filtra, a nie z butelki, więc może nie będzie tak całkiem darmowa, ale będzie w cenie zakupu kranówki, więc te koszty będą zdecydowanie niższe. Po drugie, osoby pijące gazowaną i tak zamówią gazowaną, no bo tej niegazowanej po prostu nie lubią. No i po trzecie, jeżeli tej wody nie sprzedajecie dużo w skali tygodnia czy miesiąca, no to z pewnością nie odczujecie tego jako utrata dochodu, a goście będą bardzo mile zaskoczeni, że jest coś za darmo.
Bardzo niewiele lokali cały czas daje taką wodę, ale goście, nawet ci, którzy na przykład popijają kawę czy coś innego jedzą, chętnie korzystają. No jest to rzecz taka, ja uważam, że dodana i powinna być wprowadzana w coraz większej ilości lokali. Ten pomysł, zastrzegam, z pewnością nie nadaje się do takiego baru albo do jakiegoś lokalu, który jest tuż przy plaży, albo jest to lokal typowo wakacyjny, gdzie ludzie przychodzą i na przykład kupują wodę i idą na plażę albo idą gdzieś dalej na spacer w plastikowej butelce. Zabierają ją po prostu ze sobą, bo rzeczywiście tutaj byście spowodowali jakąś tam utratę tego, powiedzmy, prognozowanego czy oczekiwanego dochodu. Kolejna sprawa to takie gratisiki jak malutkie cukiereczki, które są często tam wrzucane razem z paragonem do jakiejś malutkiej zamykanej skrzyneczki albo do jakiegoś tam słoiczka czy garnuszka, różne są pomysły na to. Spotkałam się też, ale bardzo rzadko, z takimi małymi gumami zapakowanymi w pojedyncze takie opakowania zgrzane i z tik-takami. Też mi się, ale to zdarzyło się tylko raz. Zdecydowanie bardziej pożądane są te gumy i tik-taki niż te szklanki najtańsze. Jest jeszcze inny pomysł, bardziej nadaje się do, myślę, że droższych lokali albo kawiarni i na odchodnym, jak jest na przykład wysoki rachunek, to możemy naszym gościom tyle osób, ile jest, podarować taką małą torebeczkę szarą, ekologiczną, maślanych ciasteczek, które w lokalu w wolnym chwili na przykład mogą być upieczone, na przykład z płatkami kwiatów, które można sobie kupić w hurcie i będą fenomenalnie wyglądały. I do tej torebeczki będzie karteczka z napisem dziękujemy za wizytę, zapraszamy ponownie. To jest bardzo taka miła rzecz i myślę, że może nawiązywać do tego, żeby porozmawiać o tym lokalu po wyjściu, na przykład jak się wraca do domu samochodem, czyli jakaś tam kontynuacja będzie. Kolejnym fajnym pomysłem, który na pewno docenią najmłodsi goście, to będzie pudełko z przyrządami kreatywnymi dla dzieci. Jeżeli oczywiście w lokalu nie ma kącika zabaw, no to warto zastosować chociaż takie, powiedzmy, połowiczne rozwiązanie. Chodzi o to, aby było to pudełko dobrze zaopatrzone. Polecam takie drobiazgi jak nożyczki naostrzone, zdecydowanie kredki, wycinanki, kolorowanki, jakieś kolorowe taśmy klejące czy naklejki, kolorowe kawałki kolorowych papierów. Może być to pocięte, taka kartka cztery na cztery kawałki, żeby dzieci na mniejszej karteczce robiły, żeby po prostu nie wypaćkały wszystkiego od razu. I takie drobiazgi można kupić naprawdę za niewielkie pieniądze w Pepco. One kosztują grosza, zapewniają zajęcie dla tych dzieci, które oczekują na posiłek. Czasami jest to dwadzieścia, czasami czterdzieści minut. Zapewniam, że zarówno rodzice tych dzieci, same dzieci, no ale też goście przy sąsiednich stolikach będą bardzo wdzięczni.
Bo, no bo lepiej jak dzieci są zajęte jakimiś takimi robótkami niż się kłócą albo nie daj Boże biegają po lokalu, bo to też się zdarza. Ja najczęściej się spotykam tak naprawdę w lokalach, że dzieci dostają kilka kartek wydrukowanych na drukarce, źle odbite to jest i to jest jakaś rzecz w ogóle nieadekwatna do wieku dzieci. No i oczywiście połamane kredki, tak? Albo same żółte, albo no w takim stanie to dostaję, że dzieci są naprawdę słabo zainteresowane takim rozwiązaniem. To nie jest żadna frajda. Kolejna sprawa to zadbanie o niszowych gości typu weganie, wegetarianie, osoby uczulone na przykład na mleko, jajka czy na gluten. Sama mam w domu dwóch alergików i pójście do lokalu, gdzie znajdzie się coś dla każdego, to jest naprawdę, to graniczy z cudem, tak? Praktycznie jest to niewykonalne. Wielu ludzi z dietami całkowicie rezygnuje z jedzenia na mieście, albo dlatego, że mają bardzo restrykcyjną dietę, bo mają celiakię i puchną, cuda się dzieją, albo dlatego, że nie ma takiego miejsca, gdzie pójdą wszyscy z danej rodziny, tak? Bo każdy ma coś. A można by było przecież wprowadzić do menu kilka takich propozycji dosyć mocno restrykcyjnych, które by pasowały kilku grupom tych gości. Czyli jakieś dwa dania, zupa, dwa desery i te rzeczy nie będą zawierały zarówno jajek, produktów nabiałowych i bez właśnie tych dwóch składników będą to też rzeczy, które będą się nadawały i dla wegan, i dla wegetarian. Także w tym momencie już jest dużo większa grupa zainteresowana tymi produktami, które są w menu. Nie można pominąć też oznaczenia tych pozycji w menu, co jest bardzo ważne, musi to być bezwzględnie ważne z prawdą. Byłam już świadkiem dwóch reakcji alergicznych u znajomych, z którymi byłam w lokalu, ponieważ właśnie skład dania był niezgodny z tabelą alergenów. Jedna sytuacja skończyła się pogotowiem, druga tylko z rytykiem w aptece, ale jednak coś się działo, mimo że w tabeli alergenów nie było tego produktu, który alergizował tą osobę. Czasami wystarczy, że gość, który odwiedza lokal, zauważy w karcie oznaczenie dań dla osób na dietach właśnie eliminacyjnych albo dla wegan i na swoją kolejną wizytę przyjdzie z koleżanką, która na przykład jest na takiej diecie, ponieważ ta osoba już sobie zapamięta, że w tym miejscu obydwoje mogą przyjść coś zjeść. Warto też, aby te desery i dania były naprawdę smaczne i apetyczne. Mają być zachęcające dla wszystkich gości i dopiero przy okazji mają zaspokajać wyjątkowe potrzeby tych gości na dietach. Z tymi dietami i z tymi propozycjami wegetariańskimi myślę, że są czasami problemy. Wielokrotnie ich smakowałam, no i ciastko było na przykład niezjadliwe. Może jestem jakaś bardziej wymagająca, no ale skoro mi to nie smakuje, to myślę, że innym też może nie smakować, dlatego warto się przyłożyć i sobie ściągnąć jakieś sprawdzone przepisy, poprosić kucharza, żeby zrobił jakiś przepis, wypróbować to parę razy. Musi to być po prostu dobre dla wegetarian, wegan, osób na diecie, ale musi też smakować tym osobom, które nie mają żadnej diety i po prostu mają ochotę to zjeść. Dla nich też musi być to smaczne.
po to, aby przy kolejnej wizycie te osoby znowu to zamówiły. Czyli to nie ma być coś tylko dla osób z dietami, tylko to musi być coś, co będzie smakowało wszystkim, no bo tylko wtedy się to będzie opłacało robić. Jeśli chodzi o te diety, to myślę, że warto jeszcze zaznaczyć, że tych ludzi na diecie wegańskiej, wegetariańskiej, na jakichś dietach eliminacyjnych, to tych ludzi jest coraz więcej, więc warto by było wykorzystać to jako niszę. Takich lokali już w Polsce trochę co prawda powstało, ale z tego co ja wiem, to wiele z nich się jednak pozamykało, więc może to jest jeszcze troszeczkę za wcześnie, może to nie było smaczne, może nie było rozreklamowane. W każdym bądź razie wiem, że jest potrzeba coraz większa na tego typu produkty, więc po prostu warto to wykorzystywać i po prostu obserwować rynek. Jeżeli będzie potrzeba, no to po prostu poszerzać ofertę. Podsumowując, to są tylko moje propozycje, nie zalecam wprowadzać wszystkiego na raz, raczej zastanowić się, co może się sprawdzić w waszym lokalu i testować, co się sprawdza, co się nie sprawdza, jakie są tego koszty, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Bardzo istotne też są reakcje gości. Co ważne, nikt raczej z was nie będzie siedział w lokalu i nie będzie obserwował reakcji gości. W łazience oczywiście nie jesteśmy w ogóle tego w stanie sprawdzić. Nie jesteśmy też w stanie zwykle zrobić tego samodzielnie, więc abyśmy mieli informację zwrotną, trzeba by przepytywać pracowników o reakcję tych gości każdego dnia, co jest niewykonalne, więc należy to maksymalnie uprościć. Polecam wydrukować sobie taką kartę do zapisywania uwag gości, umieścić to na jakiejś podkładce na ścianie albo w jakimś miejscu, gdzie mamy kasę do nabijania i poprosić wszystkich pracowników o zapisywanie reakcji i uwag gości. Dobrze jest też wytłumaczyć pracownikom, o co w ogóle chodzi, że chcemy poprawić komfort gości, jakość obsługi, więc informacje zwrotne od nich będą w tym momencie bardzo pomocne. Nie można kazać im czegoś po prostu robić bez wytłumaczenia, bo mogą to uznać za jakąś naszą fanaberię i może to iść bardzo opornie. Ja jestem zwolennikiem dobrej współpracy i nie lekceważenia tego, co mają pracownicy do powiedzenia, bo mają czasami naprawdę bardzo fajne pomysły. I prawda jest taka, że tylko dzięki dobrej współpracy całego zespołu i odpowiedniej obsłudze lokal będzie funkcjonował, będzie się rozwijał, a do nas będą trafiały informacje zwrotne od gości. Trzeba mieć tego świadomość i doceniać ich pracę mimo zastrzeżeń, które się zawsze będą pojawiały. Na dziś dziękuję za Waszą uwagę, poświęcony czas. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był inspirujący i wpadniecie na pomysły, jak uszczęśliwić Waszych gości. Na stronie projekt gastro kropka p l w zakładce bezpłatne materiały znajdziecie wydrukowaną gotową kartę do zapisywania uwag gości. Wystarczy wejść i ją pobrać. To będzie P D F. Mam nadzieję, że to ułatwi zadanie. Jeżeli macie jakiś temat, o którym chcielibyście posłuchać w moim podcaście, możecie przesłać pomysły na adres zuza małpa projekt gastro kropka p l. Zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy. Do usłyszenia.